Cześć, cześć, cześć!
Hejka.
Jak tam wasz humor dzisiaj? Piszcie w komentarzach, jak się czujecie.
No u nas jest to flow takie ostatnio tutaj deszcz pada, jest taka aura jesienna, ale nie dajemy się, nie?
Tak, myślimy pozytywną, bo o to w życiu chodzi.
Dokładnie, żeby się nie dać, iść do przodu z podniesioną głową.
Tak, ale też zauważyliście, że jest tak, jak pada deszcz, to u ludzi psują się humory, wszędzie jest taka frustrująca energia albo taka śpiąca i to też takie prawo przyciągania wtedy działa, że tak wszystko robi się na raz. A kiedy jest słońce, to wtedy też jest więcej takich uśmiechniętych, pozytywnych ludzi, czyli pogoda taka fajna, albo muzyka gra.
Dokładnie, trzeba słuchać fajnej, takiej motywującej muzyki, czytać fajne książki motywujące też, żeby po prostu ta rzeczywistość, która nas otacza, żeby nas nie, nie staczała gdzieś w dół.
Tak.
Bo jednak jesień jest taka przytłaczająca trochę dla co po niektórych, dlatego my pijemy tutaj kawkę właśnie.
Tak.
Zdrówko.
I też trzeba dbać o, wiecie, o to, żeby zawsze myśleć pozytywnie, bo czasami jest tak, że wszystko jest okej i nagle pojawi się jakiś konflikt, jakaś negatywna sytuacja i po prostu wszystko się wali. To oznacza, że w tej chwili wychodzą różnego rodzaju takie triggery. Co to jest? Czyli takie nasze podświadome kompleksy, nasze podświadome takie schematy. Czyli na przykład jeżeli w dzieciństwie nam mówili, że jeżeli zrobimy coś po swojemu, to za to będzie kara, to później jak dorastamy i na przykład zaczynamy robić coś po swojemu, to podświadomie nadal mamy ten paradygmat i szukamy później dla siebie podświadomie kary, dlatego przyciągamy takie wydarzenia. Wiem, że to, co mówię, dla niektórych może jakby nie do końca um, dochodzić w taki sposób, w jaki musi to dojść, ale to faktycznie tak działa. Musimy cały czas pracować właśnie nad naszą podświadomością, dlatego że nawet jeśli myślimy świadomie pozytywnie, to przez to, że no, na przestrzeni lat po prostu nam wrzucali różne schematy w szkole, w domu, też po prostu w internecie czytaliśmy różne informacje, oglądaliśmy różne filmy, to też, żeby jakby wynieść swoje myślenie na nowy poziom, to musimy codziennie nad nim pracować, cały czas. A ty jak pracujesz nad swoim myśleniem? Może opowiedz, opowiedz troszkę naszym.
Dokładnie. Znaczy, ja staram się medytować, chociaż y, też nie mam tak czasu, bo cały czas jakaś praca, cały czas coś się dzieje, więc na tą medytację też nie mam czasu. Ale wieczorem na przykład staram się słuchać jakiejś takiej fajnej muzyki, którą lubię, medytacyjnej też, no i oczywiście staram się tak wyluzować, nawet jak mam jakiś stres straszny czy coś, to staram się też wszystko zrobić, żeby ten stres gdzieś wyeliminować, no bo stres to jest w ogóle coś najgorszego, co zabija. Stres zabija bardziej niż alkohol, niż papierosy i przez stres dużo ludzi umiera niestety, takie są realia. Dlatego jeżeli nie zlikwidujecie tego stresu, czy dacie się zdominować jakimś toksycznym ludziom do jakiegoś parteru, no to, no to macie Tutaj niefajne życie wtedy, nie? Tak jest po prostu.
Tak, trzeba cały czas nad tym pracować. Na przykład jeżeli kogoś denerwuje, że pada deszcz, to oznacza, że trzeba zrobić wdech, wydech i pomyśleć, okej, pada deszcz, nie mogę tego zmienić, ale okej, mnie to nie interesuje i wtedy będziecie mniej jakby później agresywnie na to reagować, mniej to zauważać, bo chodzi o to, że nie sama sytuacja na nas wpływa, a to, o czym myślimy. Czyli na przykład idzie deszcz i ktoś nie zwraca na to absolutnie uwagi.
Tak, jest obojętność taka i wtedy nagle ten deszcz ci przestaje przeszkadzać, nie?
Tak.
Tak samo jakaś toksyczna osoba na przykład wbija ci szpilę, gdzie to cię boli, nie? Na przykład tak cię mocno zabolało i ty zaczniesz o tym myśleć, nie spać po nocach, wałkować tę sytuację, no to cały czas jesteś w tym samym miejscu, a jeżeli to po tobie zacznie spływać, że ta osoba ma problem, nie ty, to ona cię atakuje, no to wtedy też masz lepszy poziom tego flow, no i to cię nie dotyka, tak?
Tak.
Tak jest z wszystkim ogólnie w życiu.
Tak. I ta osoba też zmieni swoje nastawienie do ciebie, bo jeśli ty przestajesz na nią reagować, przestajesz oddawać jej swoją energię i ona przestaje jeść twoją energię, to ty już przestajesz być dla tej osoby ciekawym obiektem.
Tak.
Czyli na przykład jeśli ciebie ktoś obgaduje czy coś, to znaczy, że taka osoba chce zjeść swoją energię, a jak tylko po prostu przestajesz zwracać uwagę na tą osobę, no to przestaje ona po prostu jeść ciebie, twoją energię, twoja energia jest tylko twoja, twoje życie się też polepsza i trzeba cały czas pracować. I też bardzo ważne jest to, że nawet jeżeli pracujemy nad sobą i wychodzimy na nowy poziom, czyli nasza świadomość jest lepsza, nasze postrzeganie światu jest lepsze, to mogą pojawić się różnego rodzaju takie triggery, o których wspominałam wcześniej, czyli, czyli nasze takie podświadome schematy, czyli możemy sami siebie podświadomie za coś karać lub przyciągać jakieś wydarzenia i kiedy widzimy, że jakaś sytuacja się powtarza lub coś nas ponownie wkurza, to musimy zrobić taki wdech, wydech i inaczej zareagować na tą sytuację, bardziej pozytywnie, bardziej tak neutralnie i wtedy też będziemy mniej negatywu doświadczyć. Musimy cały czas po prostu na tym jakby pracować. I nawet kwestia nie tego, żeby pozytywnie myśleć, bo nie chodzi o to, że na przykład ktoś stuknie ciebie po głowie, a ty myślisz super.
Nie, nie, bo to jest, to jest wtedy oszukiwanie samego siebie, tylko po prostu chodzi o taką nawet obojętność, czyli po prostu tak, taki flow obojętny, wtedy nie, ani nie masz ekscytacji za bardzo, ani takiego doła, wtedy jesteś taki zrównoważony, nie?
O taki fokus bardziej, tak.
To, to bardziej o to tak chodzi w sumie.
Tak. Tak. I trzeba fokusować się na tym, co jest dobrze, bo jeśli my jakby nasz fokus dajemy na coś, co jest dobrze, no to wtedy po prostu nasze życie też polepszy się w tym zakresie i też trzeba pamiętać o takiej teorii wszystkiego, że jeśli na przykład coś robimy, to nie będzie efektu tak, natychmiast, nie.
Nie, nie.
Musimy cały czas to pielęgnować.
Tak, ale ogólnie jest tak, że życie zawsze nas chce jakoś tak do tego poziomu jakoś zdołować nas chce i nawet pogoda czy ludzie i o to chodzi, żeby się nie dać niczemu, nie? Nie dać się atakować z zewnątrz, tylko osiągnąć wewnętrzny spokój i wtedy nic się nie jest w stanie zaatakować. Chociaż ja, ja tutaj się przyznam wam, że też ostatnio miałam różne akcje w życiu, że wszystko mnie próbowało gdzieś tam tak zdołować, nawet dzisiaj miałam taką akcję w pracy, ale się nie dałam.
O, ja też.
Poszłam sobie na kawkę i tutaj sobie z wami siedzę właśnie, nie?
Tak, i jest fajnie.
Ale wiecie co? Wiecie, dlaczego życie tak pcha na e, niższy poziom? Dlatego, że wszyscy my przechodzimy w to życie, żeby rosnąć duchownie i po prostu życie nas sprawdza, czy my faktycznie wyrosliśmy, czy po prostu tak udajemy. I kiedy człowiek faktycznie rośnie, on wtedy faktycznie inaczej reaguje na wszystkie sytuacje, jest lepszą wersją siebie i przez to też polepsza się jego życie. I dlatego trzeba po prostu nie dawać się i nasz fokus musi być na lepszych aspektach. I jeżeli będziemy pracować, pracować, pracować nad naszym myśleniem, nad naszym mózgiem, będziemy bardziej świadomi tego, co my robimy, to wtedy też życie będzie inaczej do nas podchodzić i my będziemy wychodzić na nowy, lepszy level.
Dokładnie, no bo życie to jest odbicie nas, to jest takie lustro, nie? I w ogóle to, co chcesz w tym życiu, no to ty musisz sama to pokazać, co ty chcesz, nie? Właśnie tym myśleniem też.
Tak.
Co chcesz przyciągnąć, to o tym musisz też myśleć, ale musisz też odpuścić w pewnym momencie, żeby się nie za bardzo skupiać na tym, bo to jest takie też odpychanie wtedy. No właśnie takie flow, nie? Żeby mieć.
Tak. I musimy myśleć tak, że to, co jest, to już, to, co chcemy, to to już jest. Czyli na przykład już jesteśmy milionerami, już odpoczywamy na Malediwach, już mamy super zdrowie, już mamy super flow, już mamy super życie. Musimy tak się nastawiać zawsze na pozytywy i wtedy krok po kroku osiągniemy taki rezultat. Bo to też nie dzieje się od razu tak. Dlatego, żeby to działo się od razu tak, to musimy być na bardzo wysokich wibracjach i żeby dojść do takich wysokich wibracji, no to właśnie trzeba medytować, trzeba rozwijać mózg, bardzo dużo czytać, cały czas się rozwijać i wtedy będzie też taki stan umysłu, że będziemy bardzo szybko przyciągać do siebie różnego rodzaju pozytywne wydarzenia.
Tak. Dokładnie. Ale to są tak ogólnie lata praktyki, tak? No ja też gdzieś tam, kurczę, chyba z dziesięć lat, czy nawet więcej czytam takie <laughs> książki w ogóle, więc no to są lata praktyki, żeby się tak właśnie no zescalić, scalić z tym wszystkim, nie? Z tą duchowością. To nie przychodzi od tak, po prostu trzeba czytać cały czas i się rozwijać.
Tak, trzeba też być gotowym na kryzysy, bo komuś wydaje się, że ktoś jak wychodzi na nowy level, to wtedy będzie tylko happy, happy, happy. Ale tak się to nie dzieje, bo czasami jak człowiek wychodzi na nowszy level, to zaczyna dużo płakać, zaczyna mieć dużo problem i po tych problemach, po tym płaczu to też wychodzi na nowszy poziom, więc trzeba po prostu akceptować swoje emocje i nowy level to tak naprawdę większa świadomość, większe zrozumienie światu i po prostu jak już rozumiemy, jak ten świat funkcjonuje, no to wtedy też um, po prostu lepiej sami działamy, lepiej jesteśmy zorganizowani i wiemy, co mamy zrobić.
Nie wiem. Tak, ale na przykład Eckhart Tolle w Potędze Teraźniejszości to on właśnie tam pisał, że on miał bardzo wielką depresję i z tej depresji nagle wszedł w ten stan oświecenia, czyli to najpierw było mu bardzo ciężko, po prostu nie mógł się pozbierać, nie mógł wstać z łóżka, stracił pracę i tam miliony rzeczy się u niego działy. No i po takim cierpieniu przychodzi nagle takie flow, nie, że wy sobie nawet nie zdajecie sprawy, jakie rzeczy się dzieją, tak, tutaj właśnie w umysłach.
Tak. Ale nie wszyscy przechodzą też e, przez depresję.
Mhm.
E, to też jest taki przykład, bardzo dużo osób właśnie przechodzi przez ciężkie przeżycia, bo wtedy jak doświadczamy coś bardzo mocno, coś mocno nas rani, to wtedy szukamy jakiegoś ukojenia, jakiegoś spokoju. Wtedy zaczynamy medytować, szukać spokojnych książek, wtedy zaczynamy uspokajać nasz umysł, bo już nie możemy wytrzymać tego bólu, tych nerwów i tak dalej. Ale też no nie każdy przechodzi takie etapy. W takim kontekście to wszystko zależy od tego, jakie mamy paradygmaty w mózgu, do czego jesteśmy przyuczeni i w jaki sposób nad sobą pracujemy, jakie mamy do tego narzędzia. Więc też to oswiecenie, też to zrozumienie światu u każdego przychodzi no po prostu inaczej. Musimy być świadomi tego, jakimi ludźmi jesteśmy, jaki rodzaj uszów mamy. Ale wiesz w ogóle ten test o rodzaju uszy, bo Thun, taki jeden z naukowców, to właśnie wymyślił taką teorię, że każdy człowiek właśnie ma inny rodzaj uszów.
Nie.
Są uszy rzeczowe, są uszy urzeczywistniania siebie, są uszy relacyjne i też są ucha apelacyjne.
Mhm.
Jeśli mamy ucho rzeczowe, to to właśnie u mężczyzn, że na przykład mówię, że to jest myszka do komputeru. I on powie, okej, to jest myszka do komputeru. Jeśli to jest ucho apelacyjne, to zapyta, muszę umyć tą myszkę, czy jak muszę tobie pomóc? Jeśli to jest ucho relacyjne, to ono zapyta, to czym mi chcesz, co mi chcesz powiedzieć, co ja mam zrobić z tą myszką? <laughs> A jeżeli mówimy ucho urzeczywistniania siebie, czy ta myszka jest dla mnie? <laughs> Więc wiesz, też bardzo dużo ludzi ma mieszany rodzaj uszy. W ogóle, żeby sprawdzić siebie i rozumieć, kim jesteśmy, no to jest mnóstwo narzędzi, czyli matryca losu, bascy, też różne testy psychologiczne, też po prostu czytania, po prostu myślenia, a co ja myślę o tej sytuacji, a co ja myślę na przykład o tej sukience, a co ja myślę o deszczu.
Mhm. Mhm.
Czyli kiedy zastanawiamy się, co my faktycznie myślimy o jakiej sytuacji, no to wtedy też jesteśmy bardziej świadomi siebie.
Tak, ale też nie ma czasu w tych czasach, nie ma czasu w tych czasach, żeby w ogóle przemyśleć, tak, czego chcemy, do czego dążymy, jakich relacji szukamy też.
Tak.
No i te relacje też są takie nietrwałe przez to, przez to zabieganie, nie? Że nie mamy czasu dla jakichś najbliższych ludzi czy, czy coś takiego, żeby utrzymać jakąś relację.
Czas to wiesz, to też taka przestrzeń zależy. Jedne osoby nie mają czasu, a drudzy mają za dużo i to wynika też z tego, że jeśli na przykład człowiek nie medytuje i bardzo często nie wchodzi w takie fazy alfa, no to wtedy ma mniej tego czasu, z tego względu, że mamy dużo myśli i jak mamy dużo myśli, no to wtedy mamy też takiego poczucia, że jest faktycznie brak czasu.
Mhm. Tak, że jest rozproszenie takie w głowie.
Tak, tak. Natomiast kiedy zaczynamy tak więcej medytować, to wtedy mamy mniej myśli i przez to też zwiększy się przestrzeń w naszej głowie i mamy więcej czasu. Ale to też no, trzeba już wychodzić na wysokie wibracje i to faktycznie chwilę potrwa i też zależy, Jakby od fazy, bo czasami mamy, że mamy takie okresy, że w ogóle nie mamy czasu, czasami mamy takie okresy, że mamy za dużo tego czasu i też każdy człowiek inaczej przeżywa ten czas.
Mhm.
Na przykład, jeżeli robimy coś, czego nie lubimy, no to wtedy to długo się ciągnie.
No tak, no w tych czasach czas to pieniądz też jest, nie? Że czas, pieniądz rządzi, więc ten czas jest podporządkowany pod pieniądz tak naprawdę.
Tak. Tak.
No i dlatego też to nas ściąga tak w dół, no bo każdy z nas chce mieć jakieś takie fajne życie z takim, z jakimiś wakacjami, z tym, co lubimy robić w jakimś wolnym czasie, no a tutaj ludzie są zabiegani, nie?
Tak. Ale trzeba myśleć o siebie i trzeba każdy dzień przynajmniej znaleźć taką jedną minutę dla siebie. Jedną minutę dziennie to znajdzie każdy człowiek, żeby przynajmniej po prostu uspokoić swój umysł i zrobić dziesięć głębokich wdechów i wydechów, żeby po prostu siebie uspokoić i zastanowić się, czy ja jestem w tym momencie życia, w którym chcę być, czy muszę coś tutaj pozmienić jednak.
Mhm. Dokładnie.
Dobrze. To miło było z wami tutaj być, a my już lecimy.
Pozdrowionka, trzymajcie się.
Tak, pozdrowionka, wszystkiego dobrego, pa.
Buźka.
Boże, jak to wyłączyć? <laughs>